Mikowicz, który jest kapitanem w obronie, cztery Rafał Mikulec, sześć kapitan Alan Uryga, dziewięćdziesiąt siedem Wiktor Biedrzycki, trzydzieści Janis Kijakos. Ale do końca, myślę, poza sztabem szkoleniowym na czele z trenerem Kazimierzem Moskalem tego nie jesteśmy w stanie powiedzieć. To, co mówisz, widzi na co dzień w treningu. Walka o tę czwartą rundę play-off Ligi Konferencji.
Oczywiście każdy mecz jest inny, choć tego optymizmu na pewno w ostatnim czasie brakuje, bo optymizm się buduje poprzez wygrane mecze.
No ależ błąd fatalnie teraz Janis Kijakos, to może być groźna sytuacja dla Trnawy i to jest niestety rzut karny. Zagranie ręką Wiktora Biedrzyckiego po akcji Nilsa Ugo Ala. Nils Raul Ugo Al, jeżeli przekroczył przepisy, będzie rzut wolny dla Wisły. Nie najlepiej Goguł. Holik. Do prawej nogi ładnie tu oszukał rywala Libor Holik. Martin Mikowicz, uderzenie i łapie tę piłkę Kamil Broda. Że dla polskiej drużyny, że dzisiaj nie może zagrać. Baena przejmuje tę piłkę, Angel Baena, to może być bramka! Jeszcze poprawia Baena, jest gol! To jest autorem gola. To jest ta strata Nilsa Ala.
Natomiast tutaj przede wszystkim to uderzenie, które obronił bramkarz gospodarzy, ale przytomność.
I tego się trzymamy. Mikowicz, Azango, dobrze tu zagrał ciałem, Bajnowicz, uderzenie! Może nie jakoś mocno, ale chytry posłupka, pos, do słupka strzał.
No, spróbowali trochę innego rozwiązania teraz zawodnicy Spartaka Trnawa przez grę bezpośrednią Ujlakiego właśnie.
No jesteśmy, Maciek, zadowoleni po tych czterdziestu ośmiu minutach. Wisła po bramce Angela Rodado prowadzi na stadionie Antona Malatinského. Jeden grał także w Górniku Zabrze, to było w latach dwa tysiące dwudziestym dwa tysiące dwudziestym pierwszym. Sebastian Kosza, widzimy tutaj bez przyjęcia piłki, zagranie, od razu strzał Roberta Picha lewą nogą. A Zango schodzi do środka, gdzie są piłkarze Wisły, troszkę chaosu i z tego chaosu niestety
Tylko wybić gdzieś daleko.
no nie zrobił tego ani Mikulec, ani Gogu.
Tu jeszcze piłka gdzieś pomiędzy nogami Carbo, no i doskakuje do niej.
Zgubił Carbo. Žiga Frelich. O proszę bardzo, Prochaska, to jest sytuacja bramkowa. Prochaska, ale tutaj nie przejął dobrze piłki. Kapitalny strzał z powietrza Filipa Azango. No i tak, powiem szczerze, Maciek, z niczego po części zupełnie nie zanosiło się na bramkę. Spartak strzela i obejmuje prowadzenie po godzinie meczu. Trudniejsza Azango, a jednak gol.
To jest podanie od bramkarza, to jest podanie od bramkarza.
Tutaj jest Biedrzycki, wraca Broda. Interwencja Biedrzyckiego i kapitalne, bardzo trudne uderzenie z powietrza z woleja Filipa Azango. O tu Mikulec, nie Biedrzycki, przepraszam.
O rany. Pojawił się znany z polskich boisk, dziś kontuzjowany Belg Milan Corryn. Czasem Baena, jeszcze dośrodkowanie, szansa jest, słupek, nie ma bramki, jeszcze Kiakos. No bardzo blisko było wyrównania, Rodado.
Świetna akcja, przede wszystkim którą rozpoczął Zwoliński, bo on obrócił się kierunkowo z piłką i zagrał na prawą stronę do Baeny, który w dziecinny sposób minął rywala.
I zobacz, tu jedna szansa i jeszcze Kiakos.
I tutaj miał na swojej nodze, na lewej nodze, chociaż Kiakos, mówię tak trochę intuicyjnie.
Doskonale Baena tutaj ograł Mikowicza. Wszystko dobrze zrobił Rodado, strzelił. To jest jej w ogóle osiemnasty sezon w Europie. Martin Miković, dośrodkowanie! Gdzie byli obrońcy? Michal Durisz. Ma Biedrzycki blisko siebie Michala Durisza tylko przez moment. O, resztę państwo widzą.
Tylko jestem ciekaw, tylko jestem ciekaw, dlaczego Biedrzycki odpuścił zbyt dużo Durisiowi.
Można powiedzieć, nie do końca to jest logiczne, ale tak rzeczywiście jest. Miković, poprzeczka, słupek! No teraz szczęście było bardzo, bardzo mocno przy Wiśle Kraków. Szanse będą i to nie jakieś małe, iluzoryczne na przejście Spartaka Trnawy i awans do czwartej decydującej rundy eliminacji, ale ciężki rewanż przed Białą Gwiazdą za